Dziś dzień czternastego października. Dzień Edukacji Narodowej. Święto naszych nauczycieli. Pójdę zapytać naszych kolegów, co sądzą o naszych nauczycielach. A to dywanik pana dyrektora. Chciałabyś zostać nauczycielem?
Nigdy w życiu. Przyśniło mi się wieczorem, wiecie, we śnie tak czasem, że byłam profesorem, że uczyłam naszą klasę. Zadrżałam. Jak dam sobie radę z tym, za przeproszeniem, wyjącym stadem? Krzyknęłam, cisza! Ale nikt mnie nie słyszał. Tchórzyłam. Co tu gadać wiele. Schowałam się nawet w szatni, wołając, byłam nauczycielem. Pierwszy raz i ostatni.
Idziemy na stołówkę. Kto jest waszym ulubionym nauczycielem?
Moim ulubionym nauczycielem jest pani Marta Serafin. Jest ona bardzo miła, fajna i wyrozumiała. Potrafi nam pomóc, często pomaga nam rozwiązywać różne problemy, sprawy i konflikty. Y, Zdecydowanie jestem na tak, jeżeli o nią chodzi.
Moim ulubionym nauczycielem jest pani Celina Rojewska. Zawsze, y, kiedy mamy z nią lekcję, robimy jakieś ciekawe doświadczenia. Można z nią pożartować. No, czasami postraszy nas kartkówką, ale nigdy jeszcze się na nas tak mocno nie wkurzyła.
Hmm, niektórzy mówią, że jest ona najładniejszą nauczycielką w szkole. No, ale to takie plotki chodzą.
Tak, Cześć, czego się uczysz?
Niemca.
A z kim masz?
Panią Jadzią Sławkowską.
Dobra jest.
No jasne.
A za co ją lubisz?
No jest jedyna w swoim rodzaju.
Co ją wyróżnia?
Lubi z nami plotkować oraz jej lekcje są bardzo ciekawe i nawet poświęca nam przerwę, choć nie tylko w sprawach lekcyjnych.
Macie coś do niej do przekazania?
Tak, owszem. Frau Sławkowska, wir wollen noch mehr Neuigkeiten über alle in der Schule wissen.
Bardzo panią lubimy.
Dziękuję. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na dole. Dokąd idziesz?
Na matematykę mam z panem Laskowskim. Boże, jakie te lekcje stają się przy nim naprawdę bardzo ciekawe. To jest wspaniały nauczyciel. Wszystko wytłumaczy, jest cudowny. Po prostu go uwielbiam. Jego lekcje są ciekawe, inspirujące. Wszyscy po prostu lubią matematykę i ją rozumieją. A najbardziej to lubię pana żarty. Ostatnio powiedział taki żart, że po prostu myślałam, że nie usiedzę na tym krześle. Powiedział, że swój dyplom magisterski kupił na bazarze Różyckiego. Po prostu wspaniałe.
Teraz o opinię zapytamy naszych sportowców.
Jesteś sportowcem. Czy twoi ulubieni nauczyciele to wuefiści?
Bardzo lubię wuefistów, ale moim ulubionym nauczycielem jest pan Jarząb.
Dlaczego?
Jak, jak rano się nie pomodlę, to nic nie trafię. Lecz jak się pomodlę, wszystko mi wchodzi.